Witamy na stronie B. W dzisiejszym odcinku mamy dla Was zabawę w policjantów i złodziei w grze Chase HQ, wydanej przez Taito w 1988 roku.
Kazik, fuck you.
Kazik fuck you. Tak. Zacznijmy od tego, że inspiracją do stworzenia tej gry były dwie rzeczy. Pierwsze to wyścigi Outrun od Segi, na których się troszkę wzorowano. No i drugie to serial Miami Vice, znany wszystkim, gdzie główni bohaterowie wyglądają jak w grze, jak ekranowi gliniarze Crockett i Tubbs.
O.
To wy się teraz produkujcie, ja skupię się na grze.
Tak. Czyli mamy tak.
Przepraszam.
A tu akurat był Gibson i Brody, ale
Tak, ale generalnie tak, mamy białego gościa w pastelowym garniaku i w mokasynach oraz jego czarnoskórego kumpla. I panowie tam podróżują czarnym, tajniackim Porsche, goniąc przestępców na podmiejskiej autostradzie. I właśnie Michał dzisiaj będzie prowadził takiego Porszaka, <laughs> Hubert będzie trzymał koguta na dachu.
I tylko będę prowadził, a wy się... Tylko w gwoli wyjaśnienia odpalamy wersję arkadową, wersję z salonu gier na Mame'ie.
Najlepszą jest... Tak.
najlepszy.
No tak, najlepsza.
Okej, więc jak widzicie, Michał pociska swoim Porszakiem z prędkością 60 klatek na sekundę.
Wykrakałeś.
Tak, ta gra miała przede wszystkim dedykowany automat, bo miała i kierownicę, pedał gazu i hamulca, z tego co pamiętam, i dźwignię zmiany biegów, znaczy tam były tylko biegi high i low i przycisk jeszcze turbo. Mieliśmy trzy dopałki, które mogliśmy użyć w trakcie gry.
Turbo było?
Były dopałki, no.
Było turbo, oczywiście.
Było oczywiście, że tak. I tak, gra miała możliwość wyboru trasy w pewnym momencie, bo można było jechać albo w lewo, albo w prawo i to wiązało się z tym, jak daleko mieliśmy do przestępcy.
Dobra, cicho.
Jeżeli skręciliśmy w złym kierunku, jak strzałka pokazywała, to tam było kilka sekund mniej na dogonienie tego przeciwnika.
Hubert, co tam? Jak tam? Grałeś coś na Atari ST czy na automatach?
Grałem, grałem, grałem. Generalnie te rozgałęzienia, to czasami przylatywał helikopter, który mówił, podpowiadał, gdzie skręcić, żeby było bliżej tam gdzieś do tego przeciwnika, no bo gra była ograniczona czasowo, checkpointami i tak dalej.
Żeby żetony wrzucać, prawda?
Ja właśnie poległem na takim checkpoincie.
No, ale tą grę można było skończyć generalnie chyba w ciągu 10 minut, bo ona tam dużo poziomów nie miała, jak się dobrze grało. Ja pamiętam, że tak, że pierwsze skojarzenie, bo widziałem ją i na automatach, i później widziałem na Atari ST, na małym Atari niestety nie widziałem. Na automatach no to było ewidentnie policjanci z Miami, tak? Rany boskie. Oczywiście nie lubiłem tego serialu, bo dziewczyna, w której się kochałem, uważała, że Don Johnson jest najprzystojniejszym facetem na świecie, a drugim był wokalista Europe. Nie pamiętam, jak się nazywa, więc od razu...
Joe Tempest. Joe Tempest.
Pytasz Michała, on się zna na tym wszystkim.
Więc no właśnie, więc znienawidziłem Europe i znienawidziłem policjantów z Miami i Dona Johnsona.
Ale co mam z tym kryminalistą zrobić? Ja już nie pamiętam.
Trzeba było, właśnie, bo powiedzmy o co chodziło. W grze było 5 etapów,
Trzeba, tak, kryminalistę trzeba stukać od tyłu cały czas.
Aha, stukać od tyłu.
tak, i trzeba było dogonić przeciwnika i uderzać w niego. I teraz tak, właśnie, <laughs> jest fajna sprawa, bo tak, bo oni mieli swoje nazwy.
Uderzać w niego kilka razy, aż się zatrzyma.
Był pierwszy się nazywał Idaho Slasher, ten, którego właśnie Michał goni. Później był jakiś Chicago Runners, a na samym końcu...
Carlos był New York Armed Robber.
Tak, a na samym końcu był Eastern Bloc Spy, czyli szpieg ze wschodniej Europy.
Tylko że on był taki jak trochę, jak Meksykanin wyglądał, <laughs> przynajmniej w tej wersji arcade'owej.
Tak, ale można powiedzieć, że nasi tam byli, bo to mógł być Polak.
Nasi tam byli.
Cicho, bo mam żetony na kontynuację, może dojadę.
<laughs> No właśnie, Michał, uderzaj, uderzaj.
A propos jeszcze Dona Johnsona, jakbyś miał wypaśny biały garnitur, to byś tak nie gadał.
Jedziemy. Tak. O, patrzcie, Michał ubił samochód, który zapłonął.
A, miałem na jakimś akurat Sylwestrze.
Tak, i patrzcie, i teraz jest...
No nie, generalnie jest ewidentne podobieństwo, zresztą nawet chyba raz reklama była wykorzystana w Miami Vice.
Czekaj, bo jest, właśnie, ważna rzecz. Jest błąd w grze. Ten samochód jest zupełnie nieuszkodzony, który Michał walił. Zauważcie, jest piękna nówka sztuka.
No, model kolizji jeszcze wtedy nie pracował tak jak tam.
Zauważyłem to podczas gry przed loadingiem. <laughs> Okej, Hubert, no.
Nancy zawsze daje ci informację, kogo musisz ścigać.
O, proszę, jakie Lambo.
Tak, to się nazywa właśnie New York Robber chyba. Tak się ten gość nazywa, którego ścigamy. No Hubert, bo coś tam przerwałem, sorry, coś tam mówiłeś.
A w sumie już właściwie zapomniałem, co miałem <laughs> powiedzieć. No i tak, gra jest szybka. Ja nie kochałem tej gry specjalnie. Ja wolałem grać później chociażby w Lotusa czy w Jaguara na Amidze akurat.
Okej, powiedzmy szczerze, na Atari ST wyglądała strasznie ubogo ta wersja.
Znaczy, Chase akurat wyglądał dokładnie tak samo, identyczny był port na Amigę i na Atari ST.
O, trochę lepszy był, no trochę szybszy był. Nie, dobra, szybszy.
Nie, identyczny był. Muzyka była, no, oczywiście amigowa, ale jeśli chodzi o wykorzystanie możliwości Amigi, to tak samo klatkowało i tak dalej.
O.
Super warto wspomnieć o porcie na Spectruma, bo wcześniej, kiedy Sega wydała Outrun i powstał port na Spectruma, to był tak beznadziejny.
Oj, kapitalny, rewelacja.
Zresztą chyba wszystkie porty Outruna na komputery domowe były beznadziejne. To było tam 5 klatek na sekundę, no to stwierdzono, że Spectrum się nie nadaje do takich szybkich, dynamicznych gier. A port na Spectruma Chase'a jest rewelacyjny,
Wiecie, co wam powiem?
I zostało w notowaniu Your Sinclair uznany za Najlepszą grę zresztą na ten komputer.
tak jak na możliwości Spectruma. Tak. Najgorszy jest, co jest miód na moje serce na Commodore 64.
Poczekaj, czekaj, bo jeszcze a propos To do tego dojdziemy, bo tak, bo jeszcze chciałem do Spectrum wspomnieć, że ma raz samplowaną mowę w wersji na 128 KB i ta Nancy, czyli pani z centrali, mówi let's go Mr. Driver i ma outro, czyli jest zakończenie, w którym panowie podają sobie rękę, przybijają piąteczkę i dostają gratulacje od komendanta <laughs> swojego.
Biją brawo.
No i
No właśnie w Retro Gamerze jest opis, że tak udało się zoptymalizować ten algorytm przesuwania trasy i generalnie samej gry, że właśnie starczyło jeszcze dużo pamięci na sample mowy i na te screeny, które gdzieś tam się pojawiają pomiędzy oraz na ten ending screen.
tak, bo generalnie najlepsza konwersja na 8-bitowce to dostał ją Amstrad, który jest uznawany za najlepszy port w ogóle na ten komputer, jaki został napisany.
Na 8 tak.
Ma super szybką grafikę, znaczy <laughs> szybką jak na 8-bitowce, kolorową, dźwięk z digitalizacją i no naprawdę, jak się napatrzy na tą wersję, to oczy aż
To mi się bardzo podoba.
O, no panie.
się cieszą.
Na małym Atari oczywiście nie było, na Amidze, na Atari ST jest średni.
Nie było, nie. No i to, co na Commodore mówiłeś, prawda, że jest katastrofalna wręcz wersja, jest rozczarowanie, brzydkie sprite'y, wolna, to mnie...
Co ciekawe, no na Commodore jest beznadziejny kompletnie.
Kolory, kolory, kolory też tam dają w tyłek.
Tak. Ale to jest niesamowite, że patrzcie, że Commodore, który ma bardzo dobry scrolling sprzętowy, tak poległ w tym miejscu, bo ta gra się rusza po prostu jak ślimak.
To jest ohydnie.
Ale oni mieli bardzo mało czasu podobno podczas konwersji, natomiast, bo już później druga część na Commodore wygląda świetnie, czy tam ten CSI, o którym nie będziemy mówili.
A właśnie, bo tutaj wspomniałeś
Fajnie to zobaczenie na Amidze i na Atari ST. I jeszcze chyba już nie pomijając konsolę, nie ma tam pasów ruchu, tak? Nie wiem, nie udało się tego jakoś wdrożyć. Jest po prostu ulica na całą szerokość, tak, szosy.
w Chase HQ w jedynce?
W jedynce, nie ma pasów ruchu. Są też takie ciekawostki, że na FM Towns, czyli na, nie wiem, moim sprzęcie marzeń japońskim pseudo PC to konsoli, jest wersja, która mi się najbardziej podoba. Ona jest chyba identyczna jak arcade'owa. Jedyne, czym się różni, to tym, że nie ma tuneli tam, bo tunele były nieodzownym elementem gry.
No. No bo oczywiście to, co mówisz, że tych konwersji było od groma, bo jeszcze na przykład na taki komputer ten japoński Sharp, gdzie <laughs> postawiono zamiast sprite'ów tych rysowanych była digitalizowana grafika, która wyglądała po prostu paskudnie.
Jest.
To była taka gorzka piguła ta wersja, bo na przykład droga przesuwała się szybciej niż otoczenie i wyglądało to dość komicznie, bo po prostu było wszystko niedograne. Nie wiem, ten port był w ogóle wypuszczony chyba na szybcika i bez sensu, a były jeszcze wersje na Sega Master System, na Game Geara, na NES-a, na Game Boya, tak, i tam te wersje były całkiem udane, nawet z tego co pamiętam, ta wersja na Master System była szybsza niż na Amidze, czyli na sprzęcie 8-bitowym chodziła lepiej niż na 16.
Game Boya.
A taki ostateczny port najlepszy to jest w jakiejś kolekcji Taito na PlayStation 2.
No to jest już w zasadzie arcade perfect, prawda? Wszystko, czego można się spodziewać.
No i jest też pecetowy. Tak.
Mhm. A jest jeszcze na PC ta wersja? Bo nawet nie wiem o tym.
Jest podobno na PC, to przynajmniej tak mówi Retro Gamer.
Mhm.
Nie grałem.
Ej, ale ty, jak to, żeby go mocniej uderzać? Bo mi się coś czas mnie
Musisz
Ale nie.
goni.
go tak walić w koło, trochę taka technika policyjna jest, że walisz w prawe albo lewe tylne koło.
Okej.
Albo po prostu mu dowalasz w tył.
Okej, szefie. Spróbujemy. Bo tego turba mi brakuje.
Mam jeszcze taką ciekawostkę z okresu produkcji, jak porty na 8-bitowce wykonywała znana firma Ocean brytyjska, która dostała automat od Taito, żeby na jego podstawie zrobić konwersję.
A właśnie, bo to była chyba pierwsza opcja, kiedy firma, która robiła konwersję, dostała cały automat, a nie tylko płytę główną tam z pamięcią.
Tak, ale właśnie <laughs> oni dostali automat, a nie dostali żadnej dokumentacji technicznej, ani szkiców, nic.
Nic nowego.
W związku z tym programista musiał wszystko od zera napisać, patrząc na to, co widział na automacie. I mało tego, ponieważ ten automat stał w jego biurze, a gra była tak dobra, to wszyscy kumple do niego przychodzili sobie pograć za darmo w trakcie pracy, więc cały czas mu ktoś przeszkadzał.
No tak, a tam były jeszcze światła policyjne w tej konsoli, w tym pudle wbudowane i tam mrugały, jak się jechało.
<laughs> No tak. I Hubert, ja pamiętam, że wcześniej mówiłeś tutaj, że...
No ty świnio. Mam go? Nie, nie
No,
Masz go?
zdążyłem.
Dawaj, dawaj.
jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę.
Nie, no brakło.
O, no, czas się skończył.
Hubert, ty jeszcze wspominałeś, że była wersja dwójka, Chase HQ 2 i tutaj dogrzebałem się do takiej informacji, że wersja na Amstrada do tej pory jest potwierdzone, że istnieje jedna, jedyna kopia kompletna, czyli jest
O, ach.
O.
pudełko, instrukcja i cartridge, bo gra została wydana na kartridżu, na tą konsolę GX 4000, oprócz tego na...
Którą posiadam, ale nie mam, muszę sprawdzić, czy mam tego kartridża.
<laughs> No właśnie, i teraz tak, redakcja Retro Gamera położyła łapę na tej grze, pograli troszkę, stwierdzili, że to jest kompletna, skończona wersja, nic jej nie brakuje, wygląda całkiem nieźle.
<laughs>
Zresztą w magazynie Amstrad Action chyba w 91 roku została zrecenzowana w ogóle i wystawiono jej notę 80%. I podobno ta wersja została właśnie kupiona przez tego gościa, który ją teraz posiada i z tego, co tam pisali, jest warto ponad 1000 <laughs> funtów, czyli taki mały majątek ma w domu. Gra nie została wydana dlatego, że jednocześnie pisano port na Spectrum, który miał się ukazać w gorącym okresie świątecznym 90 roku i on został wydany. Z Amstradem się...
Jezu, znowu mi brakło.
A, patrz. Z Amstradem się spóźniono, jak już później dokończono tą wersję, to stwierdzono, że nie wydajemy, bo w sumie ta na Spectrum się nie sprzedała, to się pewnie ta nie sprzeda, nie robimy tych opakowań gier, nie robimy tej manufaktury, tego wszystkiego.
Aha.
No i olano, została tylko ta jedna wersja. Można na YouTubie zobaczyć.
Ale co nie, powiedz mi, że nie zdampowali tego kartridża.
No właśnie nie wiem, bo na YouTubie jest gameplay z tej gry, ale jest obleśny, to znaczy jest źle nagrany, bo widać, że jest wsadzony kartridż w Amstrada, monitor mruga, czyli mało co widać. No i jest jakościowo kiepsko, prawda, jeśli chodzi o nagranie. I nie ma nic więcej oprócz tego na ten komputer, więc podejrzewam, że chyba nie ma żadnego ROMu zripowanego. Może ten gość, co to ma, nie udostępnił <laughs> tego nikomu.
No może i tak jest.
Ja kojarzę jeszcze taki... Mhm.
Ja kojarzę jeszcze taką rzecz, bo ja byłem wychowany w tamtym czasie na małym atarowskim Road Race, zresztą w bardzo dobrej grze i na pit stopie.
Fantastycznej.
I dla mnie absolutnym szokiem było to, że w tej grze można było skręcać, były rozwidlenia. To było po prostu coś tak niesamowitego. To jest życie, prawie gra życie, że możesz wybierać, gdzie chcesz jechać.
I jeszcze musisz dobrze wybrać.
No i musisz dobrze wybrać, tak, bo inaczej masz tam penalty jakieś związane z czasem.
<laughs>
Plus prędkości, które osiągasz, jedziesz tam, taranujesz samochody z prędkością, nie wiem, 320 na godzinę, o teraz już mamy 220, 230, zaraz będzie 300. To jest coś niesamowitego.
No Michał już parę drobniaków wrzucił do automatu, jak widać.
Szkoda, że na małym Atari nie wyszło. No właśnie.
Ta, a drugi niezłapany nadal, nie?
<laughs> A wiecie co?
No to złap chociaż jednego, żebyśmy zobaczyli takiego, wiesz, screena z końca etapu.
No jednego złapałem, nie? Teraz z tym Lambo nie mogę sobie dać rady.
Hubert, trzymaj tego koguta na dachu.
A ty jedziesz Porsche 911, o ile tam się nie mylę.
No widzisz, jak jedzie.
928, panie. <laughs>
928 to jeździ, nie, żebym teraz nie zerknął w ściągawkę. 928 jeździ szpieg z Europy Wschodniej.
A, tak, końcowy, znaczy nie boss, tylko końcowy przeciwnik do złapania. Tak. Może być Polak, może się Jan Kowalski nazywa.
A może być Polak. Możliwe.
A patrz, ja się w ogóle dziwię, że tak dobra gra nie miała recenzji ani w Bajtku, ani w Top Secrecie.
O, znowu umoczę. Brakło mi już turba, nie mam turba.
Ani w ogóle nie, w Bajtku pamiętam, że wspomniano o niej w klanie Spectrum, tam w dziale nowości, że coś takiego wyjdzie i że super w ogóle, ale oprócz tego to nie było.
Coś...
Ojej.
Znaczy nie, czekaj, czekaj, czekaj. W Bajtku wspomniano o tej, teraz kojarzę, jak jest gra w Bajtku na rozkładówce i później są tam z reguły dwie gry i tam król gier plus lista przebojów Bajtka, to chyba była wersja spektrumowa właśnie w tej wersji gdzieś tam pokrótce zrecenzowana.
Ale nie, w recenzji na pewno nie było, nie, na 100%.
Nie no, gra jest fajna, jak na tamte czasy. Na mnie już nie robiła dużego wrażenia. Po pierwsze, czy najważniejsza rzecz, dlaczego nie robiła dużego wrażenia, to była taka, że była singleplayerowa. Myślę, że gry, w które najbardziej pamiętam tego typu, to był właśnie Lotus i Jaguar, bo z Markiem żeśmy rżnęli na dwóch graczy, ścigali się tam na maksa.
Zresztą to, żeśmy powiedzieli tak, ja grałem w tą grę na automatach i jak już później zobaczyłem ten port na Amidze, to nie porwało mnie w ogóle, prawda?
Tak. No on nie był dobry, no tak samo jak na Atari ST.
Zresztą były strasznie pomniejszone te sprite'y, chociaż w miarę szybko chodziła, ale no, to było takie rozczarowanie, prawda? Przyjechałem z giełdy, pamiętam, z tą dyskietką, ja mam tą samą grę, co grałem na automatach, teraz będę za darmo grał u siebie, hurra, nie? <laughs> Wrzucała tu dup.
Jak ja z Tiger Road, dokładnie.
<laughs> Dziękuję. No ale, aha,
No i jest generalnie bardzo
Nie no, po prostu no.
właśnie, chciałem coś powiedzieć jeszcze.
krótka, tak?
Ja mam przecież oryginał Chase HQ.
Chciałem powiedzieć, że jestem lamuchem.
Tak, to Michał, tak. I teraz tak, tą grę na Commodore, to jest wersja commodorowska, kupiłem ze względu...
Pokaż zbliżenie, bo tam jest wąsacz, tak?
Tak, który tak wygląda jak Don Johnson.
Ten kroket to jest wąsacz.
I kupiłem grę tylko z tego względu, że jest bardzo fajna <laughs> okładka, bo kosztowała jednego mnie funta. I z tyłu oczywiście jest typowy wałek, ponieważ są screeny z wersji arkadowej.
Z arkadowej.
Tak.
Aha.
O, a to jest wersja na co?
Czyli o, tutaj jest super turbo boost, jakieś tam wrażenie jak z arcade'ów, później sobie
Na Spectruma? Czy?
Na wrażeniu się kończy.
Wygrywamy z tej taśmy i to jest jeszcze ten cholerny multiload, czyli każdy etap jest wgrywany osobno, więc wyobraźcie sobie, że teraz Michał kończy grę na drugim <laughs> etapie i trzeba cofnąć wszystko do początku i wgrać jeszcze raz. A jak wygląda gra na Commodore, to właśnie powiedzieliśmy i jest tam będzie wklejony filmik z tego.
<laughs> Nie, musiałem na automacie odpalać, bo granie na klawiaturze to jest jakieś nieporozumienie.
No słusznie. Ja zresztą myślałem też przez chwilę, że mam oryginał tej gry, ale okazało się, że mam oryginał Lotusa i Bubble Money. <laughs> Z takich
No ale Lotus to jest klasa sama w sobie na Amigę, prawda?
ze składanek, na którym się
A na Amigę masz, tak?
No, to zdecydowanie.
Oryginał.
Nie, ja mam wersję atarową, tak.
No, to tak.
A.
Na Atari ST.
Wybraliśmy to Chase HQ, ale tak naprawdę to chyba powinniśmy zacząć albo ścigałki, że tak się wyrażę, ścigałki od właśnie wspomnianego Outrun, albo od Lotusa.
No, w sumie tak.
Ale jeszcze odcinek z Lotusem będzie, czekamy na Marka. Marek, wracaj.
No właśnie, Marek dostawał straszne baty ode mnie w Lotusa, więc ma szansę teraz przynajmniej się słownie zrehabilitować.
Musi sprostować to na antenie, bo mogłeś, wiesz, zrobić pomówienie teraz.
<laughs> Zrobiłem, przepraszam.
<laughs> Dobrze. Michale, liczyliśmy, że dojdziesz do szpiega z Europy Wschodniej, ostatniego przeciwnika w grze. Ale no...
Cóż mogę rzec, mój drogi, mam bardzo cienki samochód.
Niestety to już nie ten wiek.
Powiedzmy dyplomatycznie, że nie masz więcej żetonów na grę. <laughs>
O, i kasa się skończyła. <laughs>
Dziękujemy, że byłeś dzielnym kierowcą.
Jak zawsze.
Jak zawsze, tak? Słuchajcie, no to co? No to kończymy odcinek. Widzimy się za niedługo w kolejnej stronie B albo w pełnym odcinku. Dziękujemy za grę Michałowi. Dzięki, Michał.
Dzięki.
Cześć Hubert, do zobaczenia. Żegna się jeszcze Marcin i żegnajcie do następnego odcinka.
Cześć, dziękuję.
Pa, czołem.
Hej, hej.